Anna Kozłowska. Zaczarowane bajki, które leczą dla dzieci i dorosłych. Wydawnictwo Akademickie Żak, czyta Katarzyna Żywiołkowska. Przyjaciele zawsze mi pomogą. Był sobie mały zajączek Ciepłotek. Dopóki był bardzo malutki, to jego mamusia, pani Zajączkowa Miła, opiekowała się nim, karmiła go pysznym jedzonkiem, wybierała najpiękniejsze roślinki. Ponieważ mały zajączek najbardziej lubił sałatę, mamusia przynosiła mu codziennie dorodne liście sałaty, aby jej synek mógł zjeść coś pożywnego, dającego mu siłę. Pomimo że zajączek rósł i wyrastał na pięknego młodego zająca, nadal czekał, aż mamusia przyniesie mu coś smacznego na śniadanie albo na obiad. Samemu nie chciało mu się wychodzić z ciepłej, przytulnej norki. To niedobrze, że wszystko mu podstawiasz pod nos, przekonywał panią Zajączkową tatuś Ciepłotka. Powinien już sam starać się o pożywienie i jeszcze nam powinien coś przynosić. Przecież jest coraz starszy. Inne zajączki w jego wieku już same chodzą na wyprawy i zaopatrują norkę w różne dobre roślinki. Ale on jest jeszcze taki malutki, oponowała pani Zajączkowa. Niech sobie jeszcze poleniuchuje, niech nie ucieka przed ludźmi albo przed zwierzętami większymi od niego. Ale w ten sposób nie będzie przygotowany do życia. I co się stanie, jeśli ktoś będzie chciał mu zrobić krzywdę? Któż byłby taki okropny, żeby naszemu małemu chcieć zrobić krzywdę? Zdenerwowała się pani Zajączkowa. Ale dobrze. Zgadzam się, aby nasz Ciepłotek zaczął wychodzić na łąkę, gdy będę blisko niego. Muszę go przecież dopilnować. Po tej rozmowie państwa zajączków Ciepłotek zaczął wychodzić na łąkę i bawić się z innymi zajączkami. Bawili się w berka i w czarnego luda i w chowanego. Było bardzo wesoło i gwarnie. Bardzo dobrze, że nasz Ciepłotek bawi się w berka, powiedział zadowolony tatuś, bo w ten sposób uczy się szybko biegać, a to dla zajęcy jest bardzo ważna umiejętność. Pewnego razu, gdy bawili się w chowanego, na polanę wyszedł lis. Ciepłotek wiedział z opowiadań mamy, że lis jest wrogiem zajączków i że trzeba się go wystrzegać. Inne zajączki też pewnie to wiedziały, bo gdy tylko lis pojawił się na polanie, wszystkie pochowały się do swoich norek. Ciepłotek też chciał to zrobić, ale w ostatniej chwili zobaczył małego zajączka, który rozglądał się bezradnie po polanie i nie chował się. Pewnie jeszcze nie wiedział, jak bardzo lisy są dla zajączków niebezpieczne. Schowaj się, schowaj! Krzyknął Ciepłotek. Ale malutki zajączek rozglądał się tylko bezradnie i nie mógł zdecydować się, gdzie uciec przed szybko biegnącym lisem.
Wówczas Ciepłotek wyskoczył ze swojej norki, do której już zdążył się schować. Popchnął małego zajączka do najbliższej norki i w ten sposób uratował mu życie. Gdy niebezpieczeństwo już minęło, z norek powychodziły wszystkie zajączki i cieszyły się, że i tym razem udało im się uniknąć złapania przez lisa. Mama małego zajączka bardzo dziękowała Ciepłotkowi za to, że uratował jej synka od niechybnej zguby. Strach pomyśleć, co by się stało, gdybyś ty nie wyskoczył ze swojej norki i nie uratował mojego małego, powiedziała mama małego zajączka i jako podziękowanie podarowała mu piękny liść sałaty. Minęło kilka dni i znowu na polance bawiły się zajączki, grając w chowanego. Ciepłotek był tym, który szukał i gdy już któregoś zajączka znalazł, biegł szybko do drzewa i stukał w nie na znak, że następny zajączek został znaleziony. Ciepłotek znalazł już prawie wszystkie zajączki i już miał znaleźć ostatniego, gdy spostrzegł, że na polance nie ma żadnego zajączka. Gdzie oni się podzieli? Pomyślał zajączek. Przecież wszyscy, których znalazłem, powinni tu być i czekać, aż znajdę ostatniego. Zamyślił się Ciepłotek tak bardzo, że nie zauważył zbliżającego się niebezpieczeństwa. A do polanki zbliżały się dwa lisy z dwóch stron, bo chciały okrążyć polankę i złapać jakiegoś zajączka. Lisy były coraz bliżej i bliżej, a nasz Ciepłotek nic nie zauważył. I wtedy zza krzaka wyskoczył mały zajączek. Ten zajączek, którego jeszcze Ciepłotek nie zdążył znaleźć, i biegiem zbliżył się do Ciepłotka. Uciekaj, uciekaj jak najszybciej. Nie widzisz, jak się zbliżają lisy? Zawołał do Ciepłotka. Wtedy dopiero Ciepłotek zobaczył lisy, a były one już bardzo blisko, aż skóra na nim ścierpła i puścił się biegiem do najbliższej nory, a była to właśnie nora rodziny małego zajączka. W ostatniej chwili Ciepłotek zdążył wpaść do nory i uratować się. Tobie zawdzięczam to, że się uratowałem, powiedział do małego zajączka. Ja tylko pomogłem tobie, tak jak ty przedtem pomogłeś mnie, odpowiedział mały zajączek. Jesteśmy przyjaciółmi i musimy sobie pomagać. A kto jest twoim przyjacielem? Narysuj siebie i swojego przyjaciela.